Kościół nie zaprzecza, bo nie może zaprzeczyć. Znajomość doktryny reinkarnacji zawierającej prawo przyczyny i skutku oraz zasady transmigracji były znane we wczesnym chrześcijaństwie. To jest namacalny fakt, historia, której nie można negować. Jednakże o ile ten fakt jest znany teologom i innym wykształconym hierarchom, o tyle szerokie masy tak zwanych wiernych nic na ten temat nie wiedzą. Kościół ma swoje liczne sekrety i tajemnice, zwłaszcza dotyczące niechlubnej przeszłości. Zaś o reinkarnacji nie informuje, ponieważ doktryna ta jest niewygodna. Wiara w reinkarnację obróciłaby w ruinę cały gmach doktryn i dogmatów chrześcijańskich wybudowany we wczesnym średniowieczu oraz ukazałaby bezsens dogmatów, błędnych koncepcji, pustych ceremonii, rytuałów i sakramentów. Zdemaskowałaby ignorancję tak zwanych wczesnych ojców Kościoła i ich kłamstwa zrodzone z posuniętej do ekstremy chciwości. To zaś zredukowałoby liczebność wiernych i co za tym idzie, dopływ gotówki. W czwartym wieku Kościół uzyskał patronat cesarza Konstantyna, status religii państwowej Cesarstwa Rzymskiego, wolną rękę w nawracaniu pogan oraz, co najważniejsze, potężny zastrzyk pieniędzy. Do władzy doszła grupa wielebnych wprawdzie, ale ciemnych biskupów, z których każdy uważał się za nieomylnego świętego, mającego rzekomo bezpośredni kontakt z Bogiem, Jezusem i naturalnie Maryją. W rezultacie wiele pism wczesnochrześcijańskich mówiących o reinkarnacji zostało spalone, zaś te, które ocalały, są do dziś uważane za heretyckie i nikt nie zadaje sobie trudu, żeby je czytać i studiować. W związku z tym nauka o reinkarnacji jest niezrozumiana, zapomniana i jeśli w ogóle wspomina się o niej w niektórych kościelnych kołach, są to informacje niepełne, kpiące, przedstawione w bardzo krzywym zwierciadle. Po prostu system nauczania religii jest inny. W krajach chrześcijańskich od samego początku Kościół zarezerwował sobie wyłączność w nauczaniu religii, czyli uczy się tylko tego, co wymyślą duchowni na podstawie na ogół fałszywie zinterpretowanych nauk Jezusa, których strzępy zapisane zostały w Nowym Testamencie. Inaczej mówiąc, wierny ma wiedzieć tylko to, co zostało uznane za prawdę chrześcijańską przez kompetentne duchowieństwo, czyli wierzyć w katechizm zawierający niektóre dogmaty oraz zakazy i nakazy.
Na wschodzie nauczanie religii odbywa się inaczej niż w chrześcijaństwie. Na wschodzie, gdzie reinkarnacja jest podstawą, popularyzacja nauk religijnych odbywa się w domu. Każdy od dziecka zna podstawy reinkarnacji i prawa karmy, bo są one integralną częścią wychowania. Zasad etyczno-moralnych w oparciu o reinkarnację uczy się od najmłodszych lat na przykładach życia wziętych, które dziecko widzi na własne oczy. Chrześcijaństwo nauczanie zasad etyczno-moralnych opiera na biblijnym dekalogu i kazaniu na górze, czyli na zakazach i nakazach, bez troszczenia się o ich właściwą interpretację. Wprawdzie autor Ewangelii Mateusza próbował tu i ówdzie tłumaczyć, dlaczego coś jest zabronione lub zalecane, ale w wyniku wielu przepisywań, przekładów i edycji wyszło to dość blado i nieprzekonywująco. Czy chrześcijanin wie, dlaczego ma nie zabijać? Czy wie, kogo ma nie zabijać? W wyniku niepełnego przedstawienia piątego przykazania chrześcijanin wie, że nie wolno zabijać ludzi, co mu naturalnie wcale nie przeszkadza w ich zabijaniu i nawet wojowniczy islam nie zdołał przeskoczyć chrześcijaństwa w liczebności zlikwidowanych istnień ludzkich. A przecież Jezus w kazaniu na górze wyraźnie wypowiada się, co rozumie przez zakaz zabijania. Tylko ten jeden dowód wystarczy do postawienia tezy, że Kościół przez dwa tysiące lat totalnie ignoruje nauki i zalecenia Jezusa, którego bezczelnie obwołał swoim patronem. Na wschodzie nie tylko nikt nie ignoruje nauk religijnych, ale bierze je dosłownie. Jeśli czegoś nie wolno, to się tego nie robi. Moralności i etyki uczy się na praktycznych przykładach, dlatego od dziecka wiadomo, jakie są logiczne przyczyny ciężkiego życia, czyli chorób, nędzy i nieszczęść. Dziecku pokazuje się palcem, jakie są konkretne skutki złego zachowania, a nie straszy diabłem i opowiada bajki o smażeniu się w piekle. Prawdopodobnie w ten sam sposób mówiono o reinkarnacji we wczesnym chrześcijaństwie. Szerokie masy znały podstawowe zasady i traktowały je bezkrytycznie jako religijne aksjomaty. Jeśli ktoś miał wątpliwości, udawał się do mądrzejszych od siebie. <clears throat> Tak twierdzą niektórzy religioznawcy, ale te ślady są bardzo nikłe i niejasne do tego stopnia, że trudno powiedzieć, czego właściwie dotyczą. W wersetach o Janie Chrzcicielu i Eliaszu, które zwykle przytacza się jako dowód istnienia tych śladów, autor Ewangelii próbował wyjaśnić, że każdy mistrz zapowiada następnego mistrza, czyli następne wcielenie słowa. Prawdopodobnie taka była jego oryginalna intencja, ale ktoś później tę informację przekręcił, dopasowując ją do swojego braku zrozumienia, czym jeszcze bardziej zaciemnił sens.
Ta informacja jest prawie niezauważalna, niewiele nam obecnie mówi, dlatego tak trudno nam uwierzyć, że Bóg przysyła Chrystusa w każdym pokoleniu, a nie jeden raz w historii ludzkości. Brak śladów lub ich niedostatek nie musi świadczyć, że Jezus nie uczył reinkarnacji. Na przykład sporo jego wypowiedzi i przypowieści dotyczy przeznaczenia i prawa sprawiedliwej zapłaty, czyli aspektów bezpośrednio z nią związanych. Reszta to strzępy jego nauk zapisane przez uczniów, ale żaden z tych zapisów nie dotyczy zbyt głębokich, ezoterycznych spraw. Świadczy to o tym, że Jezus, jak każdy mistrz, bardziej wewnętrzną wiedzę omawiał z najbliższymi uczniami na osobności lub w ogóle w cztery oczy. Mamy dowody na to twierdzenie w pozakanonicznych pismach wczesnochrześcijańskich, których notabene przypadkowo nie przetłumaczono na polski. Jezus mówił najbliższym uczniom o sprawach dotyczących wewnętrznych światów, hierarchii wszechświata oraz procesów wstępowania duszy prowadzących do wyzwolenia i zbawienia. Pisma te nie podają zbyt wielu szczegółów na temat reinkarnacji, ale o niej mówią, co świadczy, że była czymś tak oczywistym, że nie potrzeba było się o niej rozwodzić przy każdej okazji. Tak i nie tylko tam. Badania ostatnich lat ujawniły, że wszystkie narodowości zamieszkujące antyczną Europę posiadały zbliżone wersje wiedzy o reinkarnacji. I to nie w wyniku wędrówek ludów, jak się przypuszcza, lecz dlatego, że mistyczna gnoza, do której należy ta wiedza, jest identyczna na wszystkich kontynentach, we wszystkich epokach. Na przykład wiarę w reinkarnację odkryli kolonizatorzy u australijskich aborygenów, którzy byli odizolowani od reszty świata przez siedemdziesiąt tysięcy lat. Z drugiej strony wiadomo, że każdy prawdziwy mistyk naucza dokładnie tego samego, tej samej mistycznej gnozy. Jeśli Jezus był tym, za kogo go uważamy, nie mógł pominąć tak kluczowych zagadnień. Reinkarnacja jest systemem rozwoju życia we wszechświecie, jest systemem, w którym żyje i rozwija świadomość każda żywa istota. Nauka o reinkarnacji ukazuje sens istnienia wszechświata, do pewnego stopnia ujawnia plan Boga oraz odpowiada na większość pytań dotyczących ludzkiej egzystencji. Dlaczego tu jesteśmy? Skąd pochodzimy i dokąd wracamy? Czy jest jakiś Stwórca? Czy jest ktoś, kto nami kieruje od początku do końca, kto nas nieustannie obserwuje, dba o nas i zaopatruje nas we wszystko?
Oprócz religii wschodnich, których podstawą jest reinkarnacja, dla innych religii reinkarnacja jest kulą u nogi. Reinkarnacja znikła w judaizmie w trakcie przemian zachodzących w tej religii przez parę tysięcy lat. Jej ślady i resztki w skrzywionej formie pozostały w ezoterycznych pismach tej religii, Kabale i Zoharze. Chrześcijaństwo odrzuciło reinkarnację pod wpływem dzikich pomysłów pogańskiego cesarza z jednej strony, a rozwoju kościelnego biznesu z drugiej. Islam poszedł śladem chrześcijaństwa i od samego początku nie uznał reinkarnacji, choć w Koranie jest o niej mowa i islamscy sufi doskonale o niej wiedzą. Można śmiało powiedzieć, że im bardziej materialistyczna jest religia, tym szybciej i chętniej odrzuca reinkarnację. Dlaczego? Bo ta nauka mówi o zadowoleniu z tego, co się ma i akceptacji tego, co los przynosi, oraz ukazuje, do czego prowadzą żądze, pragnienia, chciwość, złość, przywiązanie i egotyzm. A przecież ludzie właśnie na tym żyją. Mówi o nieagresji, a ludzie właśnie chcą być agresywni i wydzierać wszystko jeden drugiemu. Mówi o wstrzemięźliwości, pokorze, skromności, a my przecież chcemy hulać i jesteśmy niesamowicie z siebie dumni. Mówi o wielu innych rzeczach, o których nawet nie chcemy myśleć. Na koniec mówi o powrocie do Boga, lecz któż chce przestać tu przychodzić i wracać do Niego? Mało jest takich i dlatego Kościół, wykorzystując chytrze te ludzkie przywary i tendencje, z powodzeniem usunął niewygodną naukę, która w czasie pierwszych trzech wieków w znacznym stopniu hamowała jego zapędy. Przede wszystkim spokój. Wiedza o reinkarnacji jest tak logiczna, tak mocno oparta na mistycznych faktach, tak racjonalna, że nie potrzeba zbyt wielu informacji, żeby w nią uwierzyć. Wiedza ta pozwala zrozumieć te mechanizmy wszechświata, które bezpośrednio nas dotyczą. To znaczy dotyczą ludzi i wszystkich innych istot. Pozwala pojąć specyfikę natury, która jest olbrzymim systemem naczyń połączonych. Pozwala przyjąć, że ta natura nie jest czymś przypadkowym, działającym chaotycznie i bez jakiegokolwiek sensu. Obserwując naturę z punktu widzenia reinkarnacji, widzimy wyraźnie, że jej działania odbywają się z żelazną konsekwencją, co nieodparcie sugeruje, że ktoś, jakaś nadrzędna inteligencja nią nieustannie kieruje. Uzyskujemy o wiele szersze spojrzenie. Bóg nie jest już Bogiem jednej religii, jednej planety zwanej Ziemią, lecz całego niezmierzonego wszechświata. Jakże ten Bóg różni się od sprowadzonego na ziemię mściwego i zazdrosnego Jahwe, który mści się za grzechy ojców na dzieciach aż do siódmego pokolenia?
Jakże różni się od chrześcijańskiego Boga Ojca Pana naszego w Trójcy Świętej jedynego, który gwarantuje zbawienie tylko katolikom, a innych wtrąca do ognia piekielnego po wsze czasy? Jakże różni się od islamskiego Allaha, który nagradza fanatycznych ekstremistów islamskich niebem pełnym seksualnych rozkoszy. Widząc ten wspaniale i doskonale działający system, działający bez przeszkód i chwili przerwy od trylionów lat, zaczynamy coraz bardziej świadomie wierzyć w tego, kto to wszystko stworzył, urządził i wprawił w ruch. A wierząc w niego, wierząc naprawdę świadomie, osiągamy wewnętrzny spokój. Nic nam nie może zagrozić, bo automatycznie pozbywamy się strachu przed cierpieniem i śmiercią. Pozbywamy się strachu przed nicością, przed niebytem, ponieważ wiemy, że życie jest jedno, ale nie żyje się raz. Wiemy, że jesteśmy bardzo starzy, o wiele starsi od Ziemi i całego wszechświata, że żyliśmy w świecie materialnym miliardy razy i żyć będziemy dalej po utracie obecnego ciała. Wiemy, że śmierć jest jedynie zamianą starego modelu na nowy, że zardzewiały wrak idzie na złomowisko, a my przesiadamy się do nowego pojazdu, który nas będzie wozić przez następne kilkadziesiąt lat. Wiara w reinkarnację daje nam nie nadzieję, lecz racjonalną pewność, że następne inkarnacje będą lepsze od obecnej, jeśli sobie na nie zasłużymy, będąc dobrymi kowalami własnego losu. Na koniec wiemy również, że koło transmigracji nie jest błędnym kołem, lecz że istnieje furtka, która pozwala wydostać się na wolność i wrócić do źródła, czyli dostąpić zbawienia samemu, bez wątpliwej jakości pomocy Kościoła.